O, dzień dobry, panie radny, jak tam się żyje? Z beczkami chodzisz,
widzę. A z beczkami, dzień dobry.
Dobry.
Z beczką.
Beczką pustą. Jak tam się sprawujesz? Byłem kiedyś tam z panem tym, co koło swojego działu rozmawiałem.
A, z panem Mateuszem.
No.
Dobrze, byłem w pracy, tylko wtedy...
Mówię, jak się ten zajmujesz tym, żeby ten barszcz rosnął wszędzie? Przed tym rośnie barszcz, przed pogotowiem ratunkowym. Rośnie barszcz, zgłosiłem do Straży Miejskiej, zataśmowali, za 2 dni taśmę zdjęli, wycięli, a tam z powrotem rośnie.
Wiem.
On za 2 dni potrafi 5 centymetrów wyrosnąć.
Wiem, no to trzeba chemią mocno traktować.
I tam, a na tym Windakiewicza też rośnie, nie do kogo można zgłosić.
A to jest problem, bo to jest prywatna działka.
No to będziemy czekać, aż będzie za to.
A jak ja sprawdzę, no jak wejdzie za, no to okej.
Jest na płocie, wisi kawałek.
Bo jak rozmawiałem i sprawdzałem informacje, straż pożarna nie może interweniować w takich przypadkach.
Tak, no ale na płocie wisi i ludzie przechodzą i powiesili tylko tasiemkę.
Nie. Wie pan, no nie ma tak, żeby sobie wejść na prywatną działkę.
No to jak się oparzysz, dopiero będziesz, dopiero atak, ten.
No to tak samo jak drzewo, czy spadnie z prywatnej działki na drogę.
Napisałem do tego i w ogóle Urząd Miejski odpowiedział, że szuka właściciela dopiero.
Wie pan, jak to jest? Czasem jest właściciel za granicą i co wtedy?
No nie jest, podobno tam pani mieszka niedaleko gdzieś tam, tylko starszy człowiek, to nie ma czasu, że musi dać zgodę, że chce, żeby wejść na jego działkę.
No to nie wiem, to trzeba w Urzędzie Miasta pytać, na jakie
Tak Urząd Miasta właśnie pracuje.
Ale nie, starostwo.
No to wszystko, i starostwo, i Urząd Miasta, i gminy, i tak dalej.
Panie Hubercie, Wie pan, no też nas obowiązują przepisy.
Tak jest.
Ja z jednej strony
No czyli jak was poparzymy, dopiero będziecie szukać.
Ja z jednej strony pana rozumiem, ale z drugiej strony no też nie można sobie wejść tak na działkę prywatnej osoby.
No wszystko nie można, dopóki się nie poparzysz. A na płocie wisi jeden kawałek tamtego kwiatostanu.
I co, i oni nie ogrodzili tego?
Nie, tasiemkę powiesili taką małą, co widoczną. I żadnej informacji, że to tam jest coś.
No.
Proszę zadziałać to, bo ja, starostwo też mu nie chce działać, mówi, idę do biura rady tego starostwa, dajcie mi spokój. Piszę, że kontakt za pośrednictwem biura rady. A wchodzę, drzwi zamykają i dajcie mi spokój, mówią. Tak działa biuro rady.
Ale wie pan, no biuro rady też, ja też się nie chcę wypowiadać.
Ale chcę się z radnym skontaktować, to mówi, dajcie mi spokój, nie chce w ogóle ze mną rozmawiać.
To nie wiem dlaczego.
No to trzeba zainterweniować w tej sprawie, jak starostwo działa, jak ten. Tu też zgłosiłem kontakt z radnym, piszę przez biuro rady. Zgłosiłem ponad tydzień temu i nie ma kontaktu z radnym miasta, tak samo.
Nie wiem, może na urlopie jest. Wie pan,
No nie wiem, jest, bo pokazuje się na YouTube, na Facebooku swoje filmy pokazuje.
Też nie chcę tutaj nikogo rozliczać, nikogo oskarżać, jak nie znam dokładnie sytuacji.
zdjęcia, No to dobra, to na razie idę, bo pracuj tu ostro.
Panie Hubercie, wszystkiego dobrego.
Przeszkadzam ci w pracy, ciężkie tutaj
No nie, jeszcze nie jest ciężkie, ale niedługo będzie, jak już uzupełnię to wszystko.
No to dobra, tu zbierasz tu składkę? No to nie.
Nie, Idę po sól.
na razie nie. Sól. No to dobrze, to tyle na razie.
Panie Hubercie, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
Wzajemnie.
Do zobaczenia.
No.